Wyglądasz na zatroskanego. Wszystko już wiesz?
Co?
Ty naprawdę nie rozumiesz, o czym mówię. Nie spodoba ci się to.
Mów.
Vernon cię zdradził.
Dość żartów.
Ja nigdy nie żartuję.
Geralt.
Mówię, co wiem.
Jeśli mnie zdradził, już nie żyje.
Wiesz kto?
Triss, to jasne.
Gorzej. Saskia.
Saskia? To jakiś obłęd.
Było coś między wami? Czy tylko mi się wydaje?
Geralt, nigdy.
Rozumiem.
Zabiję sukę.
Daj spokój. Nie warto. I co teraz? Chcesz się odegrać?
Nie zamierzam.
Jesteś smutny i piękny.
Dobrze, że przypomniałeś.
<clears throat> Tak, tylko głośno myślę. Co chcesz zrobić? Odejść?
Póki co tak. Pójdę na południe.
Jesteś pewien? Popełnił błąd i jest tego świadomy. Nie usprawiedliwiam go, mówię tylko, że chyba dotarło do niego, co zrobił.
Nie, Wadgern. Najwyższy czas to zakończyć.
Obyście tego nie żałowali.
Wafail Gwynblade.
Iorweth. Wszystko w porządku?
Znam prawdę. Saskia? Twój wybór.
Wybacz, to był duży błąd. Dla mnie ty jesteś wszystkim. Nigdy nie przestałeś być.
Jasne. Wyrzuty sumienia.
Wybacz, co mam robić?
Już nic, to bez znaczenia.
Daj mi szansę.
Nie, nie mógłbym.
Dlaczego? Tyle razem przeszliśmy.
Żałuję.
Czego?
Wszystkiego. Ciebie.
Iorweth, nigdy więcej. Obiecuję.
Nie mam złudzeń. To koniec, Roche. Tu się rozstajemy.
Spójrz mi w oczy.
Nigdy.
Iorweth.
Nie spotkamy się już. Czy ci się to podoba, czy nie.
Nie możesz.
Wafail, Vernonie Roche.